Serdecznie Państwa witam na Dolnośląskim Festiwalu Nauki. Spotykamy się tym razem nie bezpośrednio, chociaż nasz integracyjny Teatr EUFORION zawsze występował na festiwalu na prawdziwej scenie w Akademii Muzycznej. Działamy jednak nadal, pomimo tego, że spotkać się jest bardzo trudno i właściwie wszystkie sceny są w tej chwili dla nas niedostępne, ale pracujemy, ponieważ teatr jest dla nas czymś niesłychanie ważnym i też bardzo wielu osobom pomaga w życiu. W naszym teatrze występują osoby z doświadczeniem choroby psychicznej. Są to czasami bardzo ciężkie choroby, takie jak schizofrenia albo depresja, ale przez to, że się spotykamy, ćwiczymy ekspresję, ćwiczymy sterowność, bo musimy nauczyć się mówić tak, by nas ludzie rozumieli i tak, byśmy sami nawzajem na scenie dawali sobie poczucie bezpieczeństwa. Ćwiczymy i mamy nadzieję, że będziemy mogli znowu spotkać się bezpośrednio z publicznością. Chcieliśmy Państwu wobec tego przedstawić fragmenty spektaklu, który zrobiliśmy już kiedyś, ale który stał się w tej chwili bardzo aktualny. Ponieważ chodzi o Colas Breugnon, czyli Mikołaja Brzoskwinię Romain Rollanda. Mikołaj Brzoskwinia został przygotowany do druku w roku 1914. W 1915 roku Romain Rolland dostał Nagrodę Nobla m.in. za Mikołaja Brzoskwinię, ale również za Jana Krzysztofa. Jest to niesamowite, że dzięki temu, że Romain Rolland ma język niezwykle piękny, ale też metaforyczny, mówi o sprawach, które teraz stają się dla nas właśnie ważne. Ponieważ Mikołaj Brzoskwinia w ciągu roku, bo o roku począwszy od lutego aż do grudnia opowiada książka, przeżywa właściwie wszystkie klęski. Zdarza się wojna, zdarza się pożar, zdarza się też zaraza. Ale na początku, kiedy poznajemy Mikołaja Brzoskwinię, jest on człowiekiem szczęśliwym. Ma żonę, synów, córkę, wnuki, ma pracę, którą kocha, a jest snycerzem, robi piękne meble.
I wydaje się, że to szczęście będzie trwać. Teraz chciałabym Wam przedstawić moich aktorów. Poprosiłabym, żeby się przedstawili.
Katarzyna Golanowska.
Paweł Węgrzynowski.
Teresa Sieczko.
Eryk Żyburtowicz.
Ewa Masny.
Którzy przedstawią Państwu teksty Colas Breugnon, tak jak je napisał Romain Rolland. I chciałabym, żebyśmy wspólnie zauważyli ich aktualność. Początek jest wtedy, kiedy Mikołaj jest jeszcze człowiekiem szczęśliwym i nie przewiduje, z jakimi dużymi trudnościami przyjdzie mu się spotkać.
Już 30 lat minęło od naszego ślubu. Diabli wiedzą, po co ją brałem. Kochałem się w innej, ale drwiła ze mnie. Ta znów uparła się wyjść za mnie. Prześladowała mnie tak długo, że wreszcie zostałem jej mężem. Teraz mści się, mści się od 30 lat za to, że mnie kochała. Baba w progi, cisza w nogi.
Mimo że instrumenty nasze nie bardzo są dostrojone, odegraliśmy wcale ładne kawałki. Córkę i czterech synów.
Najlepiej mi się udała dziewczyna, szelma kochana. Miałem krzyż pański, zanim odożeglowałem z nią do małżeńskiego portu.
Teraz kolej na drugiego zięciaszka. Dostał ciastko jak się patrzy. Niechże baczy, by się nie przypaliło w piecu. Gorzej wypadli chłopcy.
Moje rzemiosło? Jestem członkiem cechu stolarzy pod wezwaniem świętej Anny. Uzbrojony w hebel, dłuto i piłkę króluję w warsztacie. Wystarczy wejść do pałacu zaczarowanego, by obudzić śpiącą królewnę. Ciebie kocham, wierny, pewny skarbie mój, praco moja.
Co za radość, kiedy spod ręki uważnej wychodzą dzieła sztuki. Co za radość, kiedy moc ducha bierze odwet nad siłami natury.
Nie ma żadnego smutnego czasu. Są tylko smutni ludzie. Mój Boże, jakżeś dobrą rzeczą jest życie. Choćbym nie wiem, jak się napchał, głodny jestem.
No właśnie, Mikołaj Brzoskwinia jeszcze wszystko ma i myśli, że będzie to trwało. My też często myślimy, że nasze szczęście będzie trwało zawsze. Potem spotyka nas coś niespodziewanego, na przykład pandemia, która tak wszystko zmienia, że bardzo trudno jest się nam w tym wszystkim odnaleźć. Mikołaj Brzoskwinia twierdził, że pandemia ostatnia, którą pamiętał, była w roku 1580.
Teraz minęło 30 lat i pandemia uderzyła w naszego bohatera znowu. Zobaczmy, jak to opisuje Romain Rolland.
Słusznie mówią, nieszczęście pędzi na koniu. W zeszły poniedziałek zawleczono skądś zarazę. Zdarzył się jeden przypadek. Przy końcu tygodnia mieliśmy już w okolicach 10 pogrzebów. My, którzyśmy zostali, kpiliśmy sobie z zarazy. Każdy z nas udawał Ryszarda Lwie Serce.
Popijaliśmy ostro. Ja z niejakim Gretpenem, wysokim, barczystym, wesołym chłopem. Pełnym był zdrowia, szydził z zarazy. Nazajutrz pierwsze słowa, jakie usłyszałem, to...
Panie majster!
Co?
Czy pan już wie, że ojciec Grattepan zmarł tej nocy?
Przyjacielu, wyczyść trzewiki na drogę w zaświaty. Zaraza zgłosi się jeszcze dzisiaj.
Krasy byku, będziesz miał nauczkę na całe życie.
Szanowny nieboszczyku, lekarze są cymbały. Jeśli idzie o śmierć, to damy sobie radę i bez lekarzy. A może się też zdarzyć, że Pan Jezus powie: będziesz sobie żył, hola, na złość medykom.
No właśnie, naszemu bohaterowi na przełomie wieku XVI i XVII zdarzyła się pandemia. Zmarła mu żona. Sąsiedzi spalili dom, w którym była zaraza, ale on jednak sobie poradził. Teraz poproszę o ostatni fragment.
Straciłem tedy wszystko. Nie tylko dom i oszczędności. Poszły z dymem zapisane na murach wspomnienia. Ale utraciłem więcej, bo wolność osobistą. Cóż tedy robić? Czy zamieszkać u któregoś z dzieci? Kochają mnie, ja je kocham. Ale dzieci zawsze traktują rodziców po trosze jak obcym. Przybywasz z lasu, gdzie się nie narodziły i nie poznasz okolic, do których zmierzają.
Mam cię, włóczęgo.
Jestem twoim niewolnikiem.
Nareszcie wpadłeś w same sidła.
Poddałem się pokornie Martynce, ale zdaje mi się, że od tej pory właśnie ja zacząłem władać wszystkimi. Król się bawi.
Człowiek to poczciwe bydlątko. Zastosuje się do wszystkiego. Nawyknie do szczęścia i cierpienia. Daj mu cztery nogi albo zabierz mu dwie. Uczyń go głuchym i ślepym. Zawsze jakoś sobie poradzi.
Każdemu przystoi miejsce pod słońcem.
Każdy ma prawo do własnego cienia.
No właśnie, tak to napisał Romain Rolland. Ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo dumna z moich aktorów, z Katarzyny, która zagrała w Burzy, z Pawła, który zagrał też w Burzy, ale też w Don Juanie, Teresę, która przepięknie zagrała w Gałczyńskim, Ingę Barcz, Eryka, który zagrał Ariela i Don Juana, i z Ewy, która z nami teraz gra we Franco, prawda? No powiedzcie, co nam daje ten teatr?
Uczymy się dyscypliny, dykcji, zwiększamy swoją pewność siebie.
Uczymy się emocji.
Chyba tego, że można je wyrażać.
Może można je w jakiś sposób pokazać.
<laughs> I to jeszcze tak, żeby widownia zrozumiała, o co chodzi.
Mhm.
Wrażliwości.
Uczymy się wielu nowych rzeczy fajnych, które normalnie w życiu jako osoby z doświadczeniem choroby psychicznej byśmy nie mieli okazji się tutaj jakby rozwijać, a pod kierownictwem właśnie tutaj naszej szefowej mamy tą możliwość, że i gramy w teatrze, mamy profesjonalne właściwie można powiedzieć próby, gramy tak jak na amatorów, no moim zdaniem na wysokim poziomie, na tyle, na ile potrafimy.
No moim zdaniem to dodaje nam pewności siebie i uczy nas właśnie wyrażania emocji.
A najważniejsza jest praca. To, żebyśmy mieli miejsce, gdzie możemy pracować, żebyśmy mogli do tego miejsca zapraszać widownię, której chcielibyśmy pokazywać to, co robimy. No i chcielibyśmy też, żeby były osoby, które się będą chciały tego uczyć, ponieważ dramoterapia jest rewelacyjną metodą wspierania leczenia i rehabilitacji osób niepełnosprawnych, zwłaszcza osób chorych psychicznie.
W pracy nad spektaklem bardzo ważny jest głos, to jak się nim posługujemy, jak artykułujemy, jak intonujemy dźwięki, dlatego bardzo dużo śpiewamy. W spektaklu Colas Breugnon Romain Rollanda wykorzystujemy tratwę blues, bo blues jest dobry w każdych okolicznościach.
Zbuduję sobie tratwę i popłynę rzeką w dół. O, zbuduję sobie szałas na prerii pośród gór. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle.
Kiedy? W hotelu na biegunach bujałem się nieraz. Choć ludzie mi mówili, że mogę skręcić kark.
O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. Przedwczoraj na mym polu grasował jeden chrząszcz. 3000 chrząszczy bawiło się rano. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle.
Zabrałem ją na tańce, tańczyła z nim nieraz. Po ślubie przysięgała, ten ktoś to był jej brat.
O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, Blues jest wtedy, Kiedy człowiekowi jest źle.
Kiedy?
Przedwczoraj w mej zatoce wiosłował jeden śledź. 3000 śledzi pożera moją sieć.
O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. Zbuduję nową Polskę, zbuduję lepszy świat. O, zbuduję nową Polskę za 100 tysięcy lat. O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle. O, blues jest wtedy, Kiedy człowiekowi jest źle.
Kiedy?
O, blues jest wtedy, kiedy człowiekowi jest źle.